Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Czy wiesz, że nieuiszczenie należności za pobyt w hotelu wiąże się nie tylko z obowiązkiem pokrycia kosztów pobytu? W praktyce branży hotelarskiej zdarzają się przypadki, że osoba korzystająca z usługi noclegowej celowo nie dokonuje zapłaty za pokój, za spożywane w tym czasie posiłki, korzystanie z punktów rekreacyjnych czy wykonane rozmowy telefoniczne. Czy wiesz, że nieuiszczenie należności za pobyt w hotelu wiąże się nie tylko z obowiązkiem pokrycia kosztów pobytu? Hotele w takim przypadku mogą pozywać taką osobę na drodze cywilnej do zapłaty kwoty pieniężnej, ale czy tylko? Nieuiszczenie opłaty za pobyt w hotelu to wyłudzenie świadczenia w postaci mieszkania w nim na szkodę osób prywatnych. Bez względu na wysokość opłaty i długość pobytu w hotelu, zachowanie takie może stanowić przestępstwo określone w artykule 286 Kodeksu Karnego. Inaczej w sytuacji celowego niezapłacenia za posiłek np. w barze czy restauracji lub też hotelu. Takie zachowanie jest wykroczeniem z artykułu 121 paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń, który brzmi: Kto bez zamiaru uiszczenia należności wyłudza pożywienie lub napój w zakładzie żywienia zbiorowego, przejazd środkiem lokomocji należącym do przedsiębiorstwa niedysponującego karami pieniężnymi określonymi w taryfie, wstęp na imprezę artystyczną, rozrywkową bądź sportową, działanie automatu lub inne podobne świadczenie, o którym wie, że jest płatne. Podlega karze aresztu, ograniczeniu wolności bądź grzywny. Warto pamiętać, jeżeli z jakichś względów nie możemy zapłacić za pobyt w hotelu, warto jest tę sytuację zgłosić na recepcji, by nie zostać oskarżonym o popełnienie przestępstwa.
Run away. I run away. I run away. I run away.